Witam Cię na szkoleniu dotyczącym expose szefa, czyli krótkiego przemówienia wygłaszanego na początku współpracy z ludźmi. Expose szefa to sposób na budowanie własnego autorytetu od samego początku współpracy z pojedynczą osobą, jak również z małym czy dużym zespołem. Podczas szkolenia zobaczysz scenki z prawidłowym i nieprawidłowym wystąpieniem. Zaprezentuję Ci zasady tworzenia własnego expose. Własnego, bo zbudowanego na swoich wartościach. Po szkoleniu będziesz gotów na pierwsze spotkanie z zespołem, na którym jasno opowiesz o swoich wymaganiach i oczekiwaniach, ale zrobisz to w świadomy i profesjonalny sposób, dbając o pozytywne emocje wśród słuchaczy. Zapraszam na szkolenie.